Dalsze losy Izy w M jak miłość. Artur wywiezie Iz i Maj z Warszawy. Marcin ich nie znajdzie? Ostatni odcinek M jak miłość przed wakacjami pozostawi w tego bitej Izy, Adriana Kalska, bez wyjaśnienia. Jakie będą dalsze losy Izy? Czy Iza ucieknie od Artura, Tomasz Ciachorowski? Psychol nie pozwoli kreska o nie odej. W tysiąc trzysta siedemdziesiątym siódmym odcinku M jak miłość, gdy odkryje, kreska E i zaplanuje kolejną ucieczkę, Sip wywiezie J i Maj Anna Wierzchot, z Warszawy. Jak najdalej od Marcina, Mikołaj Roznerski, kreska E by Chodakowski nie mógł Izy odnaleźć. M jak miłość odcinek tysiąc trzysta siedemdziesiąt siedem ostatni przed wakacjami, wtorek, dwa tysiące dziewięćset pięć dwa tysiące osiemnaście, o godzinie dwadzieścia pięćdziesiąt w T V P dwa w serialu M jak miłość nie widać otca koszmaru Izy Lewickiej, która po lubie z Arturem przekreska je prawdziwe piekło na ziemi. M zacznie J regularnie bi. Jakby tego by bo ma bo, to będzie to robi nawet przy Maj, Anna Wierzchot. Za K kreska tym razem przypomni jej te kreska, kreska F K kreska D chwili mo kreska E odebra jej dziecko, bo przecie kreska ma papiery na to, kreska E Iza jest chora psychicznie i znęca się nad córk. W tysiąc trzysta siedemdziesiątym siódmym odcinku M jak miłość, ostatnim przed wakacyjnym przerw, coraz bardziej udręczona Iza zwróci się po pomoc do wujka Artura, Roch Siemianowski. Kiedy Poskar kreska Y Simu, kreska Skalski zachowuje się jak psychopata, wujek zamknie Iz w swoim domu. Zadzwoni do Artura, by przyjechał po kreska on, która zadba wygadajwa jakie bzdury. Po drodze psychol kolejny raz pobije ukochan. Na tym jednak nie koniec horroru.
W tysiąc trzysta siedemdziesiątym siódmym odcinku M jak mi bo oprawca Izy zmusi J, kreska E by wyjechali z Mai z Warszawy. Przemoc i groźbami wywiezie J jak najdalej od Marcina. Tymczasem Chodakowski będzie próbował pokonać Skalskiego. Włamie się do domu Izy w Piasecznie, by zdobyć nowe próbki do badań D N A Mai. Pechowo Artur go zauwa kreska Y i wezwie policji, ale tym razem Marcinowi uda się uciec. Niestety w nowym sezonie M jak mi bo po wakacjach dwa tysiące osiemnastego Artur dalej będzie się znęcał nad Iz fizycznie i psychicznie. W kręconych w banie odcinkach serialu Izie nie uda się uwolni od M kreska a tyrana.